Umiał grać. I o nazwiska możecie sobie podpasować.
Pierwsze pytanie to jest, czy ty, Marek, przekazałeś całe swoje archiwum, czy tylko jazzowe, czy jazzowe i tylko jazzowe?
Jazzowe, jazzowe.
Ile to jest zdjęć?
A no, ale przepraszam, ale kogo interesują nagie dupy, które robiłem?
Czy to już wiadomo?
Nikogo.
Ale jeszcze raz fotografowałem, nie dawaj.
Przedmiotem umowy są fotografie, które z negatywów zostaną zachowane wieczyście, tak jak wszystko w Bibliotece Narodowej. Będą wykonane pozytywy, tak żeby na stałe archiwum Marka Karewicza tutaj funkcjonowało.
No i powiedzcie, kochani, kto jeszcze pamięta, jak Dudek Matuszkiewicz wyglądał, jak był młody?
No tak.
No to z tego powodu przekazuję.
Jeżeli nie ma, bardzo proszę.
A czy przechowywanie tej kolekcji będzie w formie takiej wystawy, czy jednak...
Zbiory są przechowywane zawsze w optymalnych warunkach. Tutaj przede wszystkim będą kopie cyfrowe zabezpieczeniem najlepszym samych fotografii.
Aha.
To nie będzie jedyne zabezpieczenie, ale oczywiście wystawy są organizowane co jakiś czas, natomiast nie w stałej ekspozycji. To jest jasne. A zatem kończymy uroczystą chwilą, anegdotą.
Równocześnie chciałem Państwu powiedzieć, że jak Boga kocham, ja te zdjęcia sam robię.
<laughs> Wierzymy, widzieliśmy, pamiętamy.
Amen, amen, amen.
Oficjalnie potwierdzamy również autorstwo wobec tego i również oficjalnie Państwa zapraszamy na kawę, herbatę, na rozmowy.
A poza tym chciałem Państwu powiedzieć, że nie wszyscy są z wybitnych, głównie amerykańskich muzyków jazzowych, nie wszyscy są tak mili i kulturalni, jak dobrze grają. Przez całe życie uważałem, że najwybitniejszym muzykiem jazzowym w historii światowego jazzu jest Miles Davis. Tak mniej więcej od 6 lat uważam, że to nieprawda. Najwybitniejszym muzykiem jazzowym był Louis Armstrong. Mam pełną kolekcję płyt Armstronga w domu. Gra tak, jak nikt nigdy nie grał, nie gra i nie będzie grał. Nie ma takiej możliwości. A Milesa nie zrobiłem z jednego, jedynego powodu. Pojechałem, był taki krytyk jazzowy polski, nieżyjący, radiowiec, Jaroszewski. Pojechałem z nim na koncert Miles Davisa do Pragi. No i na Wacławku. A to były jeszcze czasy, kiedy były prezydent Czechosłowacji, a jego ojciec był właścicielem Lucerny. Nie wiem, czy wiecie, z takich szczegółów. I poszliśmy tam właśnie do takiej knajpy i stała, i była taki film kiedyś w Polsce dość popularny, Pociągi pod specjalnym nadzorem. Kto z Państwa pamięta ten film? Co? To tam była taka scena, ta Hanna Tukalowa, której steplowano tyłek. I ja ją poznałem w tej knajpie. Jaroszewski mówi, zostaw Marek, co tam, chodź na koncert. Ja mówię, chwileczkę, tu jeszcze mówię, idzie ze mną na koncert Armstronga. Wtedy Praga było miejscem, gdzie było wszystko i na przykład można było kupić płytę Armstronga, bo to były takie czasy, że mimo polskich nagrań, to jednak tam można było te płyty kupić. I mówi, a chcesz iść na koncert Armstronga? Ona mówi, wiesz, powiem, ale jak chcesz, żebym ci puściła Armstronga, to ja mam wszystkie płyty jego w domu. No i wybrałem ją i dlatego nie mam oryginalnych zdjęć Armstronga. Ale to nie mnie się udało, tylko Armstrongowi się udało. Ale za to mam co Państwu opowiadać.
To prawda. Zapraszamy na kawę, zapraszamy na herbatę.